Bomba powiadasz.
Co to jest z tym piwem, to się przewróciłeś przed tym biurkiem, tak było słychać takie, wiesz...
Ty, patrz, już jest nas czterech, nie?
Olej to kurde, gramy to.
E, poczekaj, kogo mamy tu? Mamy, dobra, trzeba brać termita, nie ma wyjścia. W dupie to mam.
A jak głęboko?
Need to use your drone to locate a bomb.
Very deep. <laughs> Ale mister Gile został, nie?
Czyli gaz łupkowy. No i dobrze. Chyba dół, wiesz? No, dół, dół, dół.
No.
A kurde, jak mi w locie trafił, skubaniutki.
Jo, rzeczywiście.
Czyli oni będą tak strzelać?
Drone has found a bomb.
Mają na pewno Jaggera.
Mają na pewno cela.
Ten seconds. Five seconds to go.
<clears throat>
Może z francuskiego, mister Gilles.
Be advised your drone has located a bomb. Defuser is now secured.
Chuj wie tam.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Zaraz z okna. Pan, dziękuję. Do domu. Ale jest.
Tutaj jest gdzieś kamerka. Czekaj, czekaj, gdzie to było?
Tam.
Odjebałeś?
No.
Tam. Ale czemu idziesz do góry?
Aha. A nie wiem, ty. Tak zdziczałem troszkę ci powiem.
Ty, ale wykryto mnie, kurwa, gdzie?
No bo tu gdzieś jeszcze może jest kamerka. Nie wiem, dobra, idziemy. Jak tu na dół zejść? Ty, no my w zasadzie to mamy do A naj, najbliżej, nie? I powinniśmy dążyć...
Mogę tu odjebać, kurwa, patrz.
I tam do A, nie? Jakby tu wejść. Poczekaj, ja z góry pójdę trochę może.
O kurwa, pojebałem.
Wykryto mnie. Gdzie tu jest kamera? Jasna cholera, no.
Eee, poczekaj, kurwa.
<clears throat> No ja...
Cały czas mnie wykryto.
No ale mnie tu wykryto.
Kamera musi być gdzieś, kurwa, w chuj wie gdzie. <laughs>
Czaję. No ja nie wiem, teraz będę latał i szukał pieprzonej kamery, tak? Parodia.
Ty, ale zobacz, jaki to jest dramat, bo ja nie wiem, gdzie jest, nie?
Ja też nie. I mnie wykryto od razu, jak tu podchodzę. Nie wiem, prawda, nie wiem. Dobra, musimy coś zrobić, bo to bez sensu.
Ja odpierdalam tutaj. Arek, poczekaj.
Mam, mam bu... Co tam mam? Poczekaj, rzucę coś tam. Coś mam, nie wiem co, chyba błysk.
No. Eee, dobra, ja wchodzę.
Uważaj, uważaj, bo tam jest ciemno, znaczy ja nie widzę nic.
<clears throat> Czekaj. O, była pułapka, ale fuks, Arek, ty. Skoczyłem obok, nie?
O kurwa.
Nie, no słyszałem jak wybiegł, ale nie chciałem strzelać, bo bym go zabił. Naszego.
Tak, tak.
No bo to bez sensu, nie?
Ładnie.
Ale pa panikowałem.
Arek, podjebuję.
Panikowałem. I co?
A, kurwa, to zjebał mnie, bo przeładowywałem. Patrz już, moja droga.
Gdzie jesteś?
Nie żyję. <laughs> Ale Arek.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
<laughs> Mister Kyle.
Op four last stop standing.
Aj, kurwa, zabiłem go. Ale co...
Friendly last operator standing.
A, bo dwóch ich tam było. Trzeba było spierdalać. Było podłożone.
Ale Sledge się uwolni. Do chwili.
A.
Tak, Sledge się uwolni. Ta pułapka trzyma cię na pięćdziesiąt procent życia.
A jak? Aha!
Jak Jagger tego nie rozbroi. No i teraz pytanie, czy Jagger to rozbroi, czy nie.
The defuser has been destroyed.
<clears throat>
Ach, wyłącz.
Zniszczył. Nie, miał chyba sporo czasu, wiesz?
The defuser has been destroyed. Mission failed.
Mhm.
Ładnie, ładnie. Ale całkiem fajnie się udała ta akcja, ci powiem. To ona nie, nie, nie była zła.
No, całkiem co.
Ale mamy, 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 pamiętaj, mamy osoby, które wychodzą na zewnątrz.
Nie. No to dobrze.
Bo to trzeba wiedzieć, że mogą nas zaatakować wszędzie.
No nie, róg jest podstawą, więc...
To ja może wezmę sobie, tak zagram.
Sala odpraw, zbrojownia. No dobra, ktoś to wybrał, spróbujmy. Dobrze, Arek, weź Frosta, to ci leży. To przynajmniej...
No, no ale wiesz, jak już z założenia ma mi leżeć, to już nie wyjdzie. <laughs>
Zalewać to.
Ale fakt faktem, postać mi bardzo podpasowała, wiesz?
Zobacz, jebłeś trzy. No.
Secure the bombs.
Aha. Aha, tu jest i tu jest. Kurwa mać.
Eee, tu powinniśmy coś, tu mamy coś, żeby wysadzić?
Be advised, Op four has found a bomb.
Zewnętrzne, zewnętrzne, zewnętrzne.
Tak, tylko.
Op four has located a bomb.
E, tylko i wyłącznie.
Be ready for assault. Stay within the area of operation.
Resztę olać.
Ten seconds. Five seconds to insertion.
Kurwa.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Co ty chcesz zrobić? Mhm. I założyć to, dobra. Mm. Skąd oni mogą przyjść? Arek, ja zostanę przy garażu.
Zewsząd.
Widzisz mnie?
No.
Ryzyk fizyk.
Dobra, ja zostaję tu.
Dobra, ja cię was widzę.
Uuu.
Thatcher. Ale od was?
Ali?
Od was?
W złym miejscu jestem i to totalnie.
Idą od garażu, kurwa. Szkoda, że stamtąd uciekłem, nie?
O ja. Wiedzieli, gdzie jestem, wiesz? Ale mnie zabił szybciutko.
Ale mnie też, kurwa mać.
Ale to... Ale nie miałem napisu chyba, że jestem wykryty. Albo nie zwróciłem uwagi, ty, no bo granat idealnie w moją stronę leciał, ci powiem tak. Albo było mnie słychać, jak się odwracałem, wiesz? Zapomniałem, że mam przełączać kamery i, i, i sprawdzać.
Dobra.
Zostawił cię? Aha, bo musiał.
Mm.
Mission critical. Bomb defuser activated.
No rozjebią.
Kurde, jaka nagonka, nie?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
No trudno.
Nie, nie, ale wiesz, z takimi graczami się jednak fajnie gra, bo człowiek musi kombinować, nie?
No, to prawda.
Piwo mi się kończy. Jak ja mam ugrać cztery rundy? Bo zakładam, że tyle będzie.
Incredible.
Fio zabiorę. Co ty na to? Tak jest.
Ja biorę, kurwa, w tego glaza.
O, no.
Chuj tam. O, trzech.
Mister nie dał rady.
To czekaj. Jak się zablokują? Aha, dobra. Mamy
Ter... No.
termita. Dobra. No chuj. Trudno. Wiedziałem, że tak będzie. Tak czekałem tylko, kiedy skurwysyn odejdzie.
No spokojnie. Niech on też odejdzie, w dwóch zagramy i ich rozwalimy.
Mhm.
Pathetic.
Patetyk, kurwa.
Pathetic.
Patetyk.
Use your drone to locate a bomb.
<laughs>
Myślę, że jak jest nas trzech, to będą wychodzić. Może.
No, to niestety my nie będziemy polować, tylko oni.
No.
O Jezu, czemu ja pojechałem na dół? Przecież oni tu byli. Ale zlamiłem, stary.
A gdzie byli?
No przecież na dole byli, to już nie będą, nie?
No, tak by wynikało.
Czuję, że będą na samej górze w tym małym pokoju ciasnym, wiesz? Bo to jest jedyne rozsądne, takie ciasne, idealne. O, ta jest.
Ja, ja, to racja.
Be advised your drone has located a bomb.
Ja.
Ten seconds.
Dobrze, Arek. <clears throat>
Five seconds before insertion.
Eee, masz ładunki przy...
The defuser has been secured.
A, kurde, widział. Mam, mam Jaggera.
Located a bomb.
Nie, nie mam Jaggera, co ja mówię?
Make your way to its location and defuse
Fuse'a mam.
Masz fiuza.
it.
Czy masz ładunki?
Mam. Oknem?
Mhm.
Dwoma oknami, nie?
No.
Tylko że boję się, że z tego okna to ja szybciej dostanę, wiesz? Chyba ubiegam.
Nie, nie, mi by zależało z przodu.
Kurde, filują na mnie.
Kurwa, dobra, to ja muszę zmienić pozycję.
Ty, o, okna były odtegowane, stary.
Ale nie, mi chodziło tam, gdzie zaznaczyłeś bombę A A. Aha, z tamtej strony też.
Wykryto mnie. Wykryto mnie, zaraz oberwę.
Ale gdzie to kurwa jest ty?
No i wi- widzisz? Jak?
Widzę, widzę.
A, tu jest kamera.
Kamera już odjebana.
Dobra.
Aha, bo ty też tutaj.
Na nas polowanko robią cwaniaczki.
Aha, dobrze, dobrze, Arek. Pięknie.
Kurde, rozwalili, zdążył.
Ach, skubaniec. Patrz, kurwa, tamten rozpierdala.
You must recover the defuser.
A my nie mamy rozbrajacza, musimy ich wybić.
Dobra, dobra.
Hmm. No wejdź, Malwika, wejdź. Zakręcisz kaloryfer?
O kurwa, ale się ustawił.
Friendly, last operator standing.
No nie mogę go trafić. Ale jaja.
Ty sam, Arek, to już...
Ja zostanę heada.
No i zmień okno, nie? Nie masz wyjścia.
No i wiesz... Wybacz, ale nie będę tam wchodził, bo to już...
Nie, nie ma sensu. Yy, po lewo, jak patrzysz, powinien siedzieć gość.
Tu?
Tak. Dobra, poszedł już sobie, bo tu mnie zajebał, także...
Nie, on cię zajebał z tego drugiego okna.
Nie, z tego właśnie.
Nie, bo ja go trafiłem, ale go podnieśli. Ja go nie umiałem zabić pistoletem, wiesz?
Aha. Jest. Jest, Arek, po lewej.
Fifteen seconds.
Gdzie ty tu widzisz cokolwiek?
O.
Ten seconds left.
Widzisz, jak krzyczy?
We have been eliminated.
<laughs> Wyszli, wyszli. To jak on przyszedł do mnie do góry? A, po prostu. No tak.
Nie pierdolił.
A.
<laughs>
<laughs> Moje ścierwo dyndało na lince.
No i uwaga, wyjdzie ten nasz gracz? Nie.
<laughs>
Nie ma tutaj dobrego gracza.
Kogo bierzesz? Ruka czy Kastle? Bo to musimy tak zagrać.
Eee, no dobra, biorę Ruka, no.
No to ja Kastle. No musimy się zabarykadować i głupów palić, wiesz? Nie, nie ma wyjścia, stary. A może strzelbę bym wziął, co?
No.
Nie, weźmy ten u góry, ten magazynek. Ten magazynek dla nas jest dobry. Odwalą nas szybko, ale weźmy ten magazynek.
No dobra.
Bo na dole to jest za duży teren. To oni wejdą z trzech stron i nas powbijają.
Secure the bombs.
Gdzie my jesteśmy? A, ale, aha, tu bomby są, widzisz, kurde.
Time to armor up.
Dobra.
Do not leave the mission area. You must remain within the designated mission area. Bomb location compromised. Plan accordingly. Stay within the area of operation.
Aha.
Down to ten seconds.
Swapping mags!
Five seconds and counting. Do not leave the mission area. Op four has located a bomb.
Kurwa.
Ale to wiesz, to takie... Widzę, że ci klanowcy mają problem, bo ludzie nie chcą z nimi grać.
A, w dupie z nimi to. Ja chcę z nimi grać.
Czekaj.
Przeciwko nim, nie?
Tu ci postawię tak.
Dobrze, dzięki.
I na wejściu, nie wiem czy na wejściu jest sens, ale też postawię.
Kurwa, to bomba B jest w ciężkiej dupie. No trudno, co będzie, to będzie.
A bomba B? To ja pójdę na B. No każdy, żeby miał jakąś bombę.
Dobrze, okej, ja zostaję przy A.
No u, u mnie już słyszę ruch.
Ty u mnie też.
Aha.
Ale olewamy to. Patrz, odjebał nasz.
O, dobrze, dobrze.
Ładnie. No ale niestety naszego też odjebali.
Odwalili go. Ty.
Ja zostaję przy A.
O Jezu, ty! Zaklinowałem się, zgliczowałem się, znowu to samo. Dobra, ja już jestem pozamiatany, stary.
Jo?
No, ja nie mogę się ruszyć, prawo, lewo, nie, nie mogę nic zrobić.
No dobra. Trudno, Arek. Poczekaj, jo?
No, nie, nie, inaczej, czekam.
Bo to...
No, nie liczę, że kogoś zabiję, ale jestem idealnie w drzwiach, stary. Prawo, lewo nie działa. Sorry.
Patrz.
Rzucił mi fuse'a.
Friendly, last operator standing.
O ja pierdolę, Arek.
Rzucili mi granata, nie mogłem uciec, stary, także wybacz. Nic ci, nic ci nie mogę pomóc, nie?
Dobra, dobra. Nie wiesz, czy zakładają bombę?
Myślę, że ich to nie interesuje, wiesz? No weszli tam do tego, a jednak ich to interesuje.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Spokojnie, spokojnie, nie, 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 o, olej to, no prze...
A.
O ja pierdoczę, nie wierzę w to, co się stało.
All friendlies were eliminated.
No, head.
Mission failure.
<clears throat>
Ustawił się idealnie, wiesz. To nie było mowy, nie?
No, no, no.
Trudno.
Uuuu.
Trudno to.
O, wyzwania wszystkie zrobiłem, mam wrócić jutro, gra mi podpowiada.
Aha. <laughs>